Czy jesteście panowie przygotowani? Czy macie ciała przygotowane?
Tak.
Czyste po peelingu?
Peeling, nawilżanie, to tak na co dzień.
A kosmetyki na twarzy?
No na twarzy mamy makijaż, więc...
Mhm, to będzie trzeba zmyć.
I mamy pokazać swoją prawdziwą twarz.
Tak. Efekt, jaki chcielibyście uzyskać panowie?
Żebyśmy wyglądali na wypoczętych i po urlopie, bo nam tego brakuje.
To zapraszam w takim razie. Polecam opalać się w stringach.
Gabriel, chodź tutaj.
Co?
Nic mi się nie mieści.
Przecież widziałem, że to kurde jak damskie stringi.
Ja pierdzielę.
Dobre, dawaj.
Jaki wstyd. Gabriel, jaja mi wystają.
Co się kobiety wstydzisz?
Ja pierdzielę, dobra, idziemy. No dobra.
O, elegancko.
Już jestem.
Proszę wejść już.
Tyłem czy przodem? Do namiotu.
Na razie przodem. <laughs> Znaczy przodem do mnie wejdź.
Przodem? Dobra.
Tutaj skóra jest gładka, to możemy na to opalać.
Bo ja... Nie no, gładka jest, Gabriel codziennie drapie po plecach, mizia, masuje.
Tak. Nie może być zadrapań.
Ale nie drapie pazurami, tylko tak delikatnie.
Ran.
Dobra, lecimy z kokiem.
Możemy? Okej.
O kurna! <laughs> To jest naprawdę, Gabriel, zimne.
W porządku?
Dobra? Wow.
Okej. Poproszę teraz drugą stronę. Jeszcze.
Ale jeszcze za słabo. Ja chcę mieć 3 razy tak.
Dobra, zrobię.
To ja sobie czepek na ten moment założę.
Bardzo cię proszę. Opalam. 3, 4.
Nawet mi się podoba.
Podoba ci się?
Piękne ciało.
No co mam ci powiedzieć?
Od razu.
Okej, no i lakier. Lakiernik skończył swoją robotę.
Super. Bardzo ładnie wyglądasz. No pokaż coś.
Gabriel.
Wow.
Ja nie mam.
Tu masz ślad po majteczkach.